Naruciak! Pięć tysięcy widzów ci wybiło!
Prima Aprilis! Ty suko jedna!
O Boże, przydałoby się coś w tych vlogach zmienić, coś, coś dodać. Tak myślałem sobie, kurczę, no nie wiem, może wyjść na dwór, ale chyba najlepiej by było, gdybym sobie kogoś zorganizował, nie wiem, jakąś drugą osobę, jakiegoś partnera. No słuchajcie, to nie jest łatwe zadanie, to jest naprawdę nie, niełatwe zadanie, bo nie każdy się nadaje. Ale słuchajcie, mam taką magiczną szafę, którą polecam każdemu youtuberowi. Jeżeli jesteś youtuberem i nie masz takiej szafy, to jesteś biedny i bądź biedę. Dobra, słuchajcie. Ach. Mamy taką szafę, jak widzicie, tu jestem ja, jestem bardzo ładny. Kurczę, nawet sobie poprawię włosy, aż tak jestem ładny. No i dobra. O. Dzień dobry. Dzień dobry. Tego pana weźmiemy, bo on jest tak najbardziej... No tak, słuchajcie, na moje oko z metr dwadzieścia, dwadzieścia centymetrów w pale, jak nie więcej. Słuchaj, ile, jak jest, ile, ile chcesz tam za godzinę? Dobra, dam ci trzy banany. Dobra. Kurczę, no same gówno, no ale dobra, może coś tam wygrzebie. Halo? You can do this. Halo?
Halo?
Z tej strony Naruciak, a dzisiaj zaproszę was do mojego trzynastego vloga, w którym porozmawiamy, czy to na pewno jest trzynasty vlog. Prima Aprilis według mnie troszeczkę głupie święto. Nie tyle co ludzie sobie cały czas robią jakieś żarty i się wygłupiają, tylko to jest naprawdę głupie. Nagle wszyscy na fanpage'ach i na Facebooku mówią, że zamykają kanał na YouTubie. Ja pierdolę. I, I to naprawdę jest naprawdę, naprawdę dziwne, no kurczę, każdy wypisuje na Facebooku jakieś, że zamykam kanał, że nienawidzę was widzowie i tak dalej. Tyle co na stronie YouTube'a, ale kurwa, co robią gimbusy, co robią gimbusy, zaczynają sobie żartować, bardzo oryginalnie żartować i naprawdę, no robią z siebie każdego dnia debila. W moim przypadku Prima Aprilis nie istnieje, no bo tak naprawdę na moim kanale macie cały czas Prima Aprilis, co nie? Kurwa, wypierdalaj mi stąd! I co jest największy pro... Gdzie jest największy problem jest w tym, że nie potrafię zupełnie nagrywać żadnych vlogów już tematycznych. Po prostu wyczerpałem swoje pomysły już maksymalnie i w tym momencie chyba przestanę nagrywać zupełnie vlogi. Będę nagrywał dalej daily vlogi, ale vlogi sam już dam spokój. Dlaczego? Bo nie potrafię nic sensownego powiedzieć, bo jestem jebanym gimbusem, który nie potrafi nic wymyślić i cały czas mam za siebie jakiś debili, który muszę kurwa wynajmować za trzy banany i dwa pomidory. Ja pierdolę, co to kurwa za życie, kończę ten odcinek, trzymajcie się, pa pa!